Aby znaleźć kosz w POCO M8 lub M8 Pro, to mamy na to kilka sposobów. Zacznijmy od galerii. Jeżeli usunąłeś bądź usunęłaś jakieś zdjęcia bądź filmy, to w takim wypadku możemy jeszcze je odzyskać, jeżeli nie minęło 30 dni. Należy przejść tutaj do tej drugiej zakładki, którą mamy na dole ekranu, gdzie znajdziemy albumy. I następnie schodzimy na dół i znajdziemy tutaj niedawno usunięte. Znajdziemy tutaj wszystkie pliki, wszystkie zdjęcia oraz filmy, które usunęliśmy w ciągu ostatnich 30 dni. I mamy te 30 dni na to, aby odzyskać te pliki bądź na stałe usunąć. Jeżeli nic z nimi nie zrobimy w ciągu 30 dni, no to telefon wtedy już automatycznie na stałe usunie te pliki. Jeżeli na przykład korzystaliśmy z menedżera plików, tego od Xiaomi, jeżeli tutaj coś usunęliśmy, to niestety, ale w tym wypadku nie odzyskamy tych plików. Ta aplikacja nie ma kosza i jeżeli coś usuniemy, to jest to już usunięte na stałe. Nie wiem, dlaczego akurat tutaj nie uwzględniono kosza, natomiast tak to właśnie wygląda. Natomiast gdybyśmy jednak korzystali z aplikacji Files od Google'a, czyli również menedżera plików, tylko że właśnie stworzone przez Google'a, to w tym wypadku jeszcze mamy szansę odzyskać nasze pliki. Naciskamy na te trzy linie w lewym górnym rogu i następnie tutaj znajdziemy kosz. I tutaj również powinniśmy być w stanie odzyskać nasze pliki w ciągu 30 dni. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.